Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan, serwis testowy MediaTester. Przetestujemy Sony Xperia Z3 Compact z kabelkiem OTG. Czy możemy podłączać sobie pendrive'y? Tu dla przykładu mamy pendrive'a 32 GB Kingstona i podepniemy sobie przez zwykły kabelek OTG, a może o tyle niezwykły, że mamy tu możliwość podłączenia zasilania do urządzeń zewnętrznych, na przykład pendrive'a, ale tu w tym wypadku nie trzeba, więc tylko i wyłącznie skorzystamy z tego kabelka, czyli połączenia ze smartfonem. Tutaj mamy Sony Xperia Z3, system operacyjny KitKat 4.4.4. Podłączmy sobie kabelek. Jak już dobrze widzieliście na naszym kanale, a jeżeli nie, to zobaczcie. Współpraca z joystickiem Six-Axis DualShock PS3, czyli z konsoli Sony, działa bez problemu przewodowo i bezprzewodowo z naszym Sony Xperia Z3 Compact. Ale to taka ciekawostka, zobaczcie sobie. Oczywiście nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału. Dobra, pendrive został podłączony. Zobaczmy z góry na dół. Podłączono pamięć USB. Możemy usunąć tu bezpiecznie. A my sobie zobaczmy w pamięć. Jak tam, o, tu pamięć 29 GB, czyli dokładnie tak jak ten pendrive ma. I wolnych 3, wszystko fajnie działa. Tak więc bez problemu możemy podłączać urządzenia OTG przez odpowiedni kabelek za około 5 zł. Ok, z mojej strony to tyle. Trzymajcie się. Oczywiście subskrybujcie nasz kanał i polubcie nasz profil na Facebooku mediatester.pl. Trzymajcie się. Pozdrawiam.